Czy to spotkanie przyniosło jakieś konkretne ustalenia?
Tak naprawdę to konkretne ustalenia jeszcze nie powstały, ponieważ jutro zaczyna pracę resor, przepraszam, zespół roboczy.
Poproszę pana z numerem dziesięć.
Dania i napoje. Z którego zboża produkuje się płatki owsiane?
Z jęczmienia.
Skoro owsiane, to z owsa.
Zasady są proste. Kto pierwszy doraczkuje do mety, ten wygrywa. Na początku rozgrzewka i ostatnie ustalenia z trenerem. A to był chyba falstart. Groźna mina ma przestraszyć przeciwników. Do biegu. Gotowi? Start! I w pięknym stylu wygrywa zawodnik z numerem szesnaście. Kolejna runda eliminacji. I tym razem wysforował się zawodnik o oryginalnym stylu pływackim. A jedyny konkurent zrezygnował. Wygrał zawodnik z numerem drugim. I jeszcze jedna runda. To pokaz wspaniałego sprintu. Jedenastka była bezkonkurencyjna. Zawody wygrał dziewięciomiesięczny Martynas Juozas.
W Warszawie.
Dziękuję. Dziękuję wam. Dziękuję.
A teraz y, ekspert dnia, pan Aleksander Buczyński, autor przewodników po Polsce, po wielu miejscach.
Dzień dobry.
Zapraszamy, Jola, zapraszamy. Dobrze.
Czy już mogę?
I proszę. Proszę powiedzieć.
Witam, witam.
Dzień dobry. Chciałem ci pokazać konia. Ale konia niezwykłego to jest właśnie koń. Najmniejszy koń świata wpisany do e, Księgi Rekordów Guinnessa. Ma zaledwie czterdzieści cztery centymetry wzrostu i właściwie jest formatu kieszonkowego, bo waży dwadzieścia sześć kilo, więc w każdej większej kieszeni by się zmieścił. Może jakoś szczególnie, szczególnie piękny on nie jest, ale rzeczywiście takiego małego konika warto by mieć. A dzieci, jak widać, uwielbiają go, głaszczą i to, to są dzieci zresztą ze szpitala dziecięcego Fenwood w stanie New Jersey, niedaleko od Nowego Jorku.
Tak, proszę, proszę, zmiana. Aj, aj, aj. A.
E, e, kocham to miasto zmęczone jak ja. E, e, chłopaki, nie płaczą.
Czyli, czyli...
Muzyk! Czemu nie?
Tam...
Stuszczyk! Stuszczyk, ale nie, ja bym uznał, Piotrek!
Proszę na miejsce!
Piotrek, ja bym uznał! Stuszczyk!
Proszę Państwa.
Ma pięć centymetrów długości i nie wytwarza nawet odrobiny dymu nikotynowego. Mowa o niedymiącym papierosie, nowym wynalazku skonstruowanym przez Duńczyków. Urządzenie przeznaczone jest dla palaczy, ale też osób, które narzekają na nadmiar dymu nikotynowego w miejscach publicznych. Niedymiący papieros, choć w rzuceniu palenia nie pomoże, to z pewnością pozwoli na więcej swobody, także tam, gdzie palenie jest zakazane.
A mianowicie przedtem podwyższenie wydatki Narodowego Funduszu Zdrowia z ujęciem trzydziestoprocentowej podwyżki, jakby pani mi nie przeszkadzały.
Halo, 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 halo? Tak?
Tak, bo ja nie jestem w stanie panu udzielić odpowiedzi.